Yo, siemaneczko, z tej strony kacpix. Dzisiaj jesteśmy na łowisku Piorunowie pod Warszawą. Ja ze całym sprzętem już przyjechałem na stanowisko. Na 16 siadamy, na środku wody siadamy. Ten cały bajzel rozpakowywujemy, robimy zanętki, ustawiamy wędeczki, no i co? No i po prostu lecimy z tematem dzisiaj. A wy na starcie nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subka i koniecznie komentarza, co pozwoli w dalszym progresie kanału. Piąteczka. No to zaczynamy od towaru dzisiejszego, co dzisiaj będziemy stosować. Będziemy stosować pelecik dwójeczkę z kretinga tradycyjnego. Tu mam jakieś inne pelety w tym, ale to trudno może być. Wody trochę zalejemy i pelecik moczymy. Ze 30 sekund, nie więcej. Później go sobie podlejemy jakimś słodkim dipem. Ósemką będziemy strzelać. Cały pelecik wszedł. Dobra, przesypiemy go do pudełeczka. Niech sobie wyschnie i będzie gotowy do łowienia. A ten pelecik w środku w ogóle nam nie przeszkadza. Sypiemy sobie, mamo, kukurydzę z Carp Old Schoola o smaku squid. Tym też dziś będziemy strzelać. Zanętę, jaką będziemy używać, jest to Chocolate Orange, słodka zanęta na dobrych mączkach. Mam dodatkowo płatki orange i mainline'a. Mainline'em podlejemy pelecik. Delikatnie, żeby tam dawał trochę jakiś smak. Pelecik mamy. Jeszcze mam zwykłą kukurydzę. Też ją wrzucimy. Kukurydza leci bam. Boże, jak to pięknie się prezentuje. Całe. Z kilogram będzie tych orzeszków. Dzisiaj polujemy na naprawdę duże ryby. Są tu bardzo ładne karpie. Dużo jest piętnastek. Amury też są. Dużo jest amura. Ogólnie jest dużo fajnej ryby. Więc rozrabiamy zanętę. Oj, mam jeszcze grillowanych konopi. Na pewno też dodamy. Ostatnio super mi się spisały na liny. No i tak jak mówię, sobie tej czwórki jeszcze trochę rozrobimy. Proactive Milk Protein z The Ultimate'a. No tyle powinno wystarczyć. No i trochę tego ringersa możemy dodać do tej zanętki. Tyle wystarczy. Wszystko przygotowałem elegancko. I zaczynamy od hazarda, od Method Manii pomarańczowego. I zobaczymy, co dzisiaj złapiemy. <laughs> Mamy cały kubeł kukurydzy, będziemy strzelać. Ale teraz będzie sobie trzeba wybrać linię jakąś. I chyba postawimy na tą bliższą linię. Polecimy na razie z samą zanętką. Zobaczymy, czy jakaś drobna ryba jest. No, takie coś. Żeby zasmażyło. Ja mam tu klipa jakiegoś mam. Zarzucimy do tego klipa i zobaczymy, gdzie to jest. No, akurat na klipie. No jest to trochę dalszy dystans, będziemy łapać bliżej, ale na początku tam spróbujemy. Mam jeszcze dzisiaj ze sobą karpiówkę, później ją na pewno rozłożymy i będziemy gdzieś tu rzucać, bo tu jest taka fajna zatoka od tego mostku. Na razie pierwszy rzut na samą zanętę i zobaczymy. No i przerzucamy wędeczkę na bliski dystans. Spróbujemy, liczymy na jakąś dużą rybę, dzisiaj trochę czasu mamy. Postrzelamy tym pelecikiem, na pewno coś przyjdzie. Jak nie na bliską linię, To spróbujemy później na daleko coś zobaczymy. No, na blisko strzelamy cały czas. Kurde, słuchajcie, akurat wymieniałem kamerę w GoPro. I patrzcie, amurek. Naprawdę, bardzo szybki hol od razu do mnie przyszedł. Już. Spokój. Nie, jeszcze nie. Kurde. Ze 4 kilo ma. Bestia. Piękny. Piękny amurek. Och. Piękny. Piękna ryba. Piękny. Piękny amur. Poszedł. Pięknie. Słuchajcie, akurat wymieniałem baterię w GoPro i dosłownie miałem odjazd, ale tak jak mogliście zauważyć, amurek, tak nie wiem ile, ze 4-5 kilo myślę on miał, od razu praktycznie przyszedł do mnie pod nogi i do podbieraka, ale to co on <laughs> zrobił tu przy brzegu, jak go od razu podebrałem, to cholera. Ze 3 razy chyba próbował wyskoczyć, ale na macie był w miarę grzeczny. No i z bliskiej linii akurat odjechał, więc rzucamy jeszcze raz na bliską linię i próbujemy. Amurek się skusił na żółtego waftersa od Osmo, to są washouty. Nie będziemy zmieniać, jak na to chcą, to to im damy. Niecałą minutkę trwał hol, od razu mi przyszedł pod nogi. Ale fajnie, że jest już pierwsza rybka, bo jest 6:30. No i długo nie musieliśmy czekać na tą rybkę. No, mamy ładnego już leszczyka. 40 ma na pewno. Mamy chyba kolejnego amurka. Tak.
Przygotujmy się już z podbierakiem. Zaraz walnie świecę. No, wal kolego. Jeszcze? Czy już nie? Już chyba nie. O, jest kolejny. Dobra. Wyczepiony. Oblejemy go. O. Też podobnych rozmiarów bardzo. Może ciutkę mniejszy. Piękny jest. Uff. No, ze 4 kilo ma. Piękny amurek. Lecimy z nim do wody. Przycięliśmy jakąś rybkę z dystansu. Inną, większą. Amur. Największy dziś. Uuu. O, ożył. Bestia. Ten to jest ładny. Ten ma z 6 kilo jak nie lepiej. No już. Uspokój się. Taki amurek. Lecimy z nim do wody. Cały brudny jestem. Piękny jest. Niech płynie. O, niech płynie.
Mamy amurka czwartego. Wypiął się na szczęście. Taki. Taka rybka leci. Poszedł pięknie. Przycięliśmy coś. Ja pierd... O kurwa. Ja pierdolę, sandacz kurwa. 1,82. Taka rybcia. Leci do wody. Bo już jest strasznie wymęczony. Trzeba go trochę nachtlenić. Coś pięknego. O już ożywa.
Piękny. Mam wszystko nagrane, patrzyłem. Widzicie to? Piękny hol. I to naprawdę, no niesamowita ryba. Mój życiowy sandacz, trzeci na method feeder. Na żółtą kuleczkę od Osmo. No i to było coś niesamowitego po prostu. Ciężko mi w to słowa po prostu opisać. To mój trzeci sandacz na metodę. I to tak duży, który no nie wiem, miał 5-6 kilo na pewno. No i miał te zmierzone, cieszę się, 81-82 cm. Bez znaczenia dla mnie. Ja na dzisiaj jestem spełniony. Mam nadzieję, że wam się podoba filmik w ogóle. I do usłyszenia. Łapka w górę, sub, bam, bam, bam.